Mamy w końcu prawdziwą zimę, bardzo rzadkie i egzotyczne zjawisko ostatnimi laty w naszym kraju, dlatego wyskoczyliśmy wykręcić kilka dziur, spróbować złowić jakieś ryby. Przy tej okazji opowiemy Wam nieco zarówno o sprzęcie podlodowym Mikado, jak i o samym łowieniu.
Na początek warto wspomnieć o najważniejszej kwestii, szczególnie istotnej podczas łowienia podlodowego, o bezpieczeństwie. Jak mocna by nie była chęć złowienia ryby, zawsze musicie pamiętać o kilku podstawowych zasadach, zanim wejdziecie na lód. Przede wszystkim lód musi być wystarczająco gruby. Jeśli mamy do czynienia z jednolitym, tak zwanym czarnym lodem, minimalna grubość, by na niego wejść, to jest przynajmniej 7 do 8 cm. Oczywiście składa się na to wiele czynników, takich jak wspomniany wcześniej śnieg, skoki temperatury, na różnych zbiornikach występują prądy, przez to cała pokrywa potrafi być bardzo nierówna i warto ją sprawdzać co kilka kroków. Osobiście minimum bezpieczeństwa to jest dla mnie 10 cm. Warto mieć ze sobą takie akcesoria ratunkowe jak kolce, linka, pływający kombinezon czy kamizelka wypornościowa, ale najważniejsze, nie wchodzimy na lód w pojedynce. Żaden sprzęt w awaryjnej sytuacji nie pomoże Wam bardziej niż kolega, z którym łowicie. Nie znamy kompletnie tego zbiornika, więc zaczniemy od wykręcenia kilku dziur w różnych miejscach i sprawdzenia głębokości oraz ukształtowania dna. Otwory będę wiercił regularnie co kilka metrów, przesuwając się w głąb akwenu. W szybkim przesądowaniu ich pomoże mi to maleńkie, sprytne urządzenie Garmin Striker Cast, które w połączeniu z smartfonem zapewni mi wszystkie funkcjonalności normalnej echosondy bez konieczności taszczenia ze sobą plotera, akumulatora, przetwornika i sanek. Mogę łatwo i szybko sprawdzić głębokość, zlokalizować ciekawe miejscówki, gdzie często ustawiają się ryby, zobaczyć roślinność podwodną, zapisy samych ryb, czy nawet określić twardość dna. To wszystko w zupełności wystarczy mi do wytypowania najciekawszych miejscówek.
Na pierwszym lodzie zawsze zaczynam od łowienia na błystki podlodowe. Obławiam dość szybko i dynamicznie każdy przerębel sporymi przynętami, szukając aktywnych, dużych okoni. Do takich zastosowań świetnie sprawdzi się wędka Whitefish Ice L, czyli wersja 70 cm. Dość mocny blank, komfortowo obsługuje nawet ciężkie blaszki czy balansówki, które potrafią być niesamowicie skuteczne na duże okonie. Jednocześnie jest to głęboko uginający się miękki kij, dzięki czemu nie gubi podczas holu nawet niewielkich ryb. Do tego mam podpięty kołowrotek Northy z żyłką Dreamline Ice 0,10 i dobrze wyregulowanym hamulcem. Samo łowienie na blaszkę oczywiście nie jest jakąś niesamowitą sztuką i jakąś skomplikowaną czynnością. Opuszczamy blaszkę do samego dna, podciągamy ją troszkę wyżej i różnej długości podbiciami balansujemy tą blaszką raz wyżej, raz niżej, w różnej częstotliwości.
Oczywiście cała filozofia łowienia na blaszkę podlodową polega na tym, że podczas podbić ta blaszka ucieka do boku przerębla, tym prowokuje okonie do agresywnych brań. Jednak nie zawsze te super odjeżdżające na boki blaszki działają najlepiej, dlatego warto zmieniać gramatury, zmieniać kształty blaszek. Czasami ta mniej odskakująca, bardziej migotliwa blaszka kusi lepiej. Jak to z okoniami? Trzeba się dopasować, znaleźć to, co pasuje im najbardziej.
Osobiście preferuję łowienie na mormyszkę. Mam tutaj najdelikatniejszą i najbardziej funkcjonalną wędkę z naszej oferty, to jest mormyszka Twin Tip. Do tego łowienia użyłem lekkiej szczytówki, delikatnej szczytówki wykonanej z włókna węglowego, dzięki czemu hol nawet niewielkiej płotki czy okonia daje na tej wędeczce bardzo dużo frajdy. Podpiąłem do tego nasz kołowrotek Freeze Ice oraz żyłeczkę Dreamline 007. Tworzy to idealny, lekki, finezyjny zestaw. Nie znam łowiska, zacząłem od finezyjnej szczytówki w wędce mormyszka Twin Tip i okazało się to kluczem do sukcesu. Szybko zlokalizowałem płocie, zacząłem je systematycznie odławiać, a hol na takim zestawie to czysta przyjemność. Gdy w moim łowisku pojawią się większe ryby, zamienię szczytówkę w wędce mormyszka Twin Tip. To bardzo praktyczna i uniwersalna konstrukcja, która dzięki dwóm wymiennym szczytówkom różniącym się miękkością pozwoli mi się dopasować do każdych warunków spotkanych na lodzie. Osobiście nie wyobrażam sobie łowienia na inne mormyszki niż te wykonane z wolframu. Skupiona masa oraz precyzja wykonania pozwalają na kontrolę zestawu w takiej formie, jaka do tej pory była nieosiągalna. Jak sami widzicie, po dotknięciu dna kiwok się prostuje. Wtedy wiemy, skąd startować.
Gdy okonie są bardziej marudne, nie atakują agresywnie większych blaszek, warto zatrzymać się na dłużej przy przeręblu, szczególnie jeśli były w nim jakieś kontakty z rybami. Na takie sytuacje wybrałem sobie kijek Beetle, czyli świetny kij do łowienia zarówno na lekkie błystki podlodowe, jak i podlodowe żuczki, które są hitem ostatnich sezonów. Samo łowienie na żuczki w zasadzie nie różni się bardzo od łowienia na mormyszkę. W sumie to jedyne, co nas ogranicza przy prowadzeniu tej przynęty, to nasza fantazja. Możemy prowadzić ją delikatnymi skokami, możemy podbijać nieco agresywniej, nieco mocniej. Sam żuczek jest świetnym wabikiem na ryby, ale jeśli dopalimy go jeszcze sztuczną czy prawdziwą ochotką, to na pewno da nam to większe szanse na branie. Jeśli ryby są w łowisku, ewidentnie delikatnie podskubują naszą przynętę, ale nie chcą jej głęboko połknąć, warto wtedy opuścić żuczka do samego dna, delikatnie podbić kilka razy cały czas dotykając dna, żeby podnieść smużki mułu i znowu zacząć jechać powoli do góry. Wtedy często kończy się to szybkim, agresywnym braniem.
No i właśnie, taki fajny okonek na żuczka. Żaden okaz, ale już przyzwoity. Wydawałoby się, że pod przeręblem nie ma nic. Mieszałem, mieszałem, opuściłem żuczka do dna, troszkę poruszyłem dno i przy pierwszym odjeździe w górę od razu zdecydowane przygięcie. Dobra, uwalniamy gościa. Łowimy dalej. Jak już zabierzemy ze sobą te wszystkie graty na lód, to musimy to gdzieś spakować. Genialnym zestawem do tego jest nasze siedzisko w połączeniu ze specjalnie zaprojektowaną do niego torbą. Samo siedzisko to solidna, stabilna skrzynia. Główna komora jest bardzo pojemna, pomieści bez problemu cały asortyment, jak pudełka z przynętami, czerpak, jedzenie czy termos z gorącą herbatą. Na wierzchu mamy wyjmowaną pokrywę z regulowanymi przegródkami na mniejsze akcesoria. Na wewnętrznej stronie klapy siedziska znajdują się jeszcze 4 wyjmowane pudełka, w których możemy pochować jeszcze więcej drobiazgów. Po uzbrojeniu skrzyni w dodatkową torbę otrzymujemy jeszcze więcej kieszeni do spakowania sprzętu. Wyposażone są w zamki błyskawiczne i mamy tutaj jeszcze dodatkowo gumowaną siatkę z boku siedziska, w którą możemy włożyć swoje wędki. Funkcja plecaka przyda się podczas pokonywania większych odległości lub w czasie zmiany miejscówki, a miękka, piankowa nakładka na wierzchu zapewni komfort i ciepło przez cały dzień naszym 4 literom.
Bardzo pomocny gadżet podczas łowienia na mormyszkę to nasze pudełko na ochotkę. Mocuję je paskiem na nodze, dzięki czemu przynęty mam cały czas pod ręką i nie muszę ich szukać za każdym razem po kieszeniach. W środku pudełko jest wyścielone grubą, izolacyjną warstwą chroniącą żywe przynęty przed zamarznięciem. Dodatkowo podzielone jest na dwie części, w którym mogę trzymać zarówno ochotkę, jak i jokersa do nęcenia.